Witamy Państwa, trzynasta pięćdziesiąt. Jesteśmy na lotnisku w Elblągu. Ponad dwa kilometry tam ode mnie. Pierwszy raz przepuszczam te swoje murzyny. Wzięliśmy tych pokolorowanych koczków parę. Też i we szwance takie lenie są.
Po jednym na razie już. Dobra. Bierz, dwie, ja dwie.
Woli to otwieramy.
Weź tak sobie nogą jak ja zawsze. Poszła?
Pierwszy raz nie szły ani te, ani te.
Pierwszy, jak nie wiedzą jak wyjść.
No nie wiedzą, bo... O, i te we szwance czarne lenie, żeśmy co się nie chcą.
O Boże, strąci mnie, Olek, strąci mnie!
<laughs> O, te czarne lenie, dobrze.
No, niech lecą. Niech lecą, zobacz.
Jak te czarne się rozruszają.
Pierwszy raz ich ruch. Niech lecą. Jeden był też ciemny, co słaby był. To jest.
No tak, bo tam, tu, bo, bo tam siadały ze, ze, ze cztery,
Chodź, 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 chodź do auta, otwierać bagażnik, dorosły. Chodź, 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 chodź.
tam ze, ze cztery tak, takie były słabe te
Kolor, panowie, nie pokazałem wam koloru. Tutaj różowy, różowy K sześć był.
ciemne. A mieliśmy takie kolorowane farbą. A!
Ty, te się rozkręciły czarne, zobacz.
Rozbiły się na dwie grupki. Nie poszły razem.
No dobrze, niech walczy.
Nie, jeszcze chyba się chycą. Jo. Jeszcze się złapały. Dobrze, ty mo, tutaj te czarne we szpance żeśmy wynieśli obciągacze. Tam było takich jeszcze parę ciemnych też chyba ze trzy, ze cztery, co, co się...
Nie, zobacz, tu jeden, drugi, tam ciemny też wybiegł.
No i dobrze, dobrze, niech se pochodzą.
Nawet ten kolorowy jeden też wybiegł. Ale to przyjdzie.
Niech se pochodzą. <laughs> Tam jedne poszły tak niżej, nie?
No to poszły we widziałem.
<laughs> Chyba z dziesięć. A zaraz tam, zaraz tam Antek będzie tego <laughs> chochlował.
dziesięć weglów.
<laughs> Niech łapią.
Pierwszy lot Bolka, dwa kilometry, dwieście metrów autem. Cały ciemny zapakowany i parę kolorów. Ogólnie dziewięćdziesiąt sztuk.
I walczą, walczą.
Coś tam latają, dobra, Jakuś, dawaj, lecimy z klatkami.
Także na razie
Dobramy tam jak siadają, jak przylecą.
zaraz będziemy odjeżdżać stąd.
Czarne się rozkręciło, to jeszcze przyjdę.
<laughs>
Co?
Nie wiem, może i przy...
Rozpędzi, rozpędziły się, zobacz.
Może i przyjdą.
To już tu zjeżdża. Tu jest który
Te bezpance to nie przyjdą, bo to lenie. No i dobrze.
Antek niech połapie, będzie miał co jeść. Ale i te kolory ci te różowe dwa pękają, zobacz.
No właśnie, dlatego żem wziął, bo tam któryś też tak właśnie tego.
Pęka dwa, dwa, widzisz?
O, tutaj dołem parę sztuk.
Tu lot już chodzi dobrze, a górą jak pójdzie tam z sześć, zobacz.
Gdzie?
O tam. To bardzo wysoko, o tam, o tam, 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 zobacz sześć.
O kurde, tam masz po...
Widzisz sześć?
No. Ja widzę trzy na razie.
Wyżej. Trzy i tam do kolejnej sześć sztuk. Nie widać ich, nie zobaczy ich telefon. O masz, teraz się minęły dwa obok siebie i tu trzy i tam szósty.
To idą do ptaków tam któreś chyba, nie?
Dwa zjeżdżają, no trzy zjeżdżają. Tam sześć ich widziałem. A ten dosiad już jest na... A, o tu, zobacz, o tam chodzą. Dobra, jedziemy.
A dalej ale też tam poszły sobie dołem.
Poszły, poszły, ale pójdą wtedy, nie?
<laughs> Także na razie pauzujemy. Przydogramy tam u mnie. Jesteśmy koło pana Janka. Gołębie chodzą tam. Gdzieś chodziły Janka, nie wiem czy już siadły.
Siadły?
Co?
Siadły twoje?
Moje też. Głodne, kurwa, dziadostwo to koryta leci.
Janek mówi, że głodne.
<laughs> Janek krzyczy, że głodny, jego siadły. A tu moje nad niego nadchodzą.
Do koryta zawsze to.
Ale zamknąłeś budy?
Nie, ja mam tak przymknięte od rana, od cztery. Zamknąłem drzwi, żeby nie wchodziły.
A teraz
Ale nie wejdą do budy.
Nie.
No dobrze, podejdą bliżej, to zgonisz. Widzisz je?
To tam jednego widziałem.
już pojedyn...
Całe stado, zobacz.
Już tam po dwa, po trzy idą na chatę tutaj.
Widzisz teraz je?
A, teraz tak.
Dopędź.
Ej, kurwa, kurwa,
<laughs> Kurwa, kija szuka.
Andrzej się śmieje do Janka, żeby dopędził. Tamte już się rwą, rwą.
Ale widać te różowe. O kurwa, poszedł kurtką rzucił, człowiek.
<laughs> O, Janek, Janek kurtką machnął.
Człowieku.
<laughs>
No, pokaż Janko. Jasiu, dawaj, góra!
Janek daje. <laughs>
Góra! Skurwysyn jebany. Dawaj, Janek, dawaj, góra!
a, dawaj szmatę, kurwa.
Janek dał szmatę już.
Nie mogą tu się przebić, trzymają się tam. Ale już też ich coraz mniej jest, nie?
Nie, jest tak samo ich troszkę. Ale coraz wyżej idą.
A ten co to, co to jest?
To szaryczka, to pikana. Z cyrku, kurwa.
Z cyrku.
Patrz, widziałeś?
Z cyrku.
Z cyrku.
Pojedyncze idą na swoją rękę, o. Tu jeden do Janka idzie jakiś. Dwa idą do Janka tutaj. Ciąg... Widzisz?
Nie, nie idzie.
No i jedno, dwa. Tutaj jest jeden murzyn, masz. Tutaj o. Dwa murzyny masz. I, idą.
No, no widzę teraz, idą, no już przyklepał.
O, tutaj są nad Jankiem.
Już przyklepał. Jasiu, masz dwa zaraz. O, ten zjeżdża, zjeżdża jeden.
Tu idzie jeden.
Jest, mamy jednego.
Tu goni Janek.
Ale nie, nie obchodziło. O, tam poszedł drugi, zobacz. Do ciebie idzie.
Tak?
No drugi idzie, zobacz. O, przyklepał.
A, no bo to może być tutaj stąd, nie?
Lot tam stoi, panowie. W tym, tym. Będą miały ciężko. Tu gdzieś stoi lot.
Pojedynczo idą. Tu koło Janka są dwa, ten cofnął.
Kurwa, do żarcia, pierdolone do żarcia.
Janek krzyczy, że tylko do żarcia.
Kurwa, narzut to
A gdzie ty masz ten lot?
Tutaj.
Gdzie?
O tu.
A, tutaj stoją.
Tam stoją i tyle.
No, ale to już ich...
To przejdą.
W tylu ich na pewno nie ma, co, co było. Nie, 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 nie.
O tu kolejny, zobacz.
A tu idą też z tych bezszwancy chyba czarnych albo tego. No, trochę się rozbujały. <laughs>
O, jest weszła czarny. U góry.
Także locik tutaj opracuje. Teraz są coraz bliżej domu, no ale czy jeszcze pójdą w tamtą stronę, nie wiadomo.
Kurwy ładnie chodzili.
Kurwy nie chodzą. A jak widzę.
Kurwy jak ładnie chodzili, to teraz na dupę sięga.
Tam chodzą daleko.
Co tam zamalowane, jakiś różowiec?
A są takie, Janek. Raz
A, to Bolek już malował je?
O, po, poszedł na chatę, zobacz.
pomalowałem raz.
Różowy po...
Ej, idą.
Tu idą, tam idą, widać tam, tam, nie wiem czy widać tu przez telefon.
One jak widzą wieżowce, to już widzą gdzie tam jest adres na wieżowcu.
Bolek malowany poszedł.
Ach, tam dziesięć odbiło na działki, a, a reszta tam lotu. Nie mogą się przebić tam, nie mogą się nad Bolka przebić. Tam widziałem, poszło chyba z dziesięć czy ile, ale... Tutaj...
O, teraz mała paka.
No, no bo już tam się tego, tam już poszło ileś tam.
I niech myślą, i niech myślą. I teraz dogramy już pod gołębniczkiem, tam jak pojedziemy u siebie, a gołąbki sobie chodzą. Jesteśmy pod gołębnikiem, tutaj część przyszła, tam jeszcze górą idą, ale nie wiadomo czy to, nie wiem czy to moje, Andrzej mówi, że to chyba, że moje chyba.
Idzie lot. Twoje to są gołębie. Idzie Bolka lot. Kolejny tu. Ile tam idzie? Z trzydzieści, dwadzieścia?
Nie, trzydzieści nie ma, około dwudziestu.
No, twoje gołębie. Zjeżdżają.
No dobrze mówi.
Masz. O, mi tam się.
Murzyny i te kolorowe, no dobrze mówi, że to one tam tak łażą.
A tam było czarno, to je ładnie było widać.
Tak jest, Andrzej ma rację, schodzą.
Są wysoko Bolka gołębie. Walczyła jak wysoko.
Tam wysoko.
Się zdziwił, że tak wysoko schodziło.
Ja myślałem, że one już tam się porozbijały, bo tak schodzą z góry tam wysoko.
No ile ich tam jest? dwadzieścia, Bolus piętnaście.
No, gdzieś tak.
To jest kolorowy nawet z nimi.
<laughs> Tu, tu murzyn idzie następny.
Różowy znak.
<laughs>
No tak, to było one w tej chmurze. Zobacz. To już możesz się puszczać.
No to miałeś rację, że ja myślałem,
Z dzisiaj białych ostrą jazdę. Godzinę prawie walczyły. No te już są u siebie w domu, zobacz. Zobacz jak wysoko, patrz jak zjeżdżają.
zjeżdżają, to Andrzej miał rację, myślałem, że to jakieś inne, a to jednak
A jeszcze jest ten kolorowy. Ty, tak odjeżdżaliśmy, to one tam szły w tą tęczę. Mówisz tęczę i zaraz też będzie.
pauzujemy jeszcze, później coś dogramy. Panowie, mamy z dziewięćdziesiąt procent gołębi, nie jest źle, myśleliśmy, że będzie gorzej z Andrzejem. <laughs> Trochę wesoło było. Cały czas się jeszcze coś dochodzi, jakieś pojedyncze. A, murzynki, murzynki przyorane, jak się pchają do środka, murzynki. <laughs> Trochę musiały pochodzić ponad godzinę. Żarty się skończyły. Także pierwsze przepuszczenie źle nie wyszło. Zgubiliśmy tam chyba ze cztery dosiady na pewno, no i dobrze, bo to tylko szparowały. Także murzynka mieliśmy około osiemdziesięciu, liczyłem siedemdziesiąt parę jest na pewno, także jeszcze coś dojdzie, to murzyna powinniśmy dostać prawie wszystkie. Także pozdrawiamy jeszcze raz wszystkich serdecznie i do usłyszenia na następnych filmikach. Pozdrawiam.